Dzień dobry moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku z Madison. Moi drodzy, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, ee, zrobiliśmy zdjęcia ofiarom Madison e, i wyszło całkiem śmiesznie, bardzo śmiesznie, bardzo śmiesznie. Nawet nas nie przestraszyła ani razu, także no, ale przy okazji odkryliśmy kolejną cyferkę do sejfu, jest to czwóreczka. Więc może najpierw, zanim tu, gdzie będzie odkrywać się akcja w dzisiejszym odcinku, za-, za-, zaznaczmy sobie, że to jest czwóreczka. Tak na dobry początek. To cyferka cztery. Także jest fajnie. Śmiesznie. A ten Mike się zas-, uspokoi za tymi drzwiami?
I need to find the four digits to open this door. They must be somewhere.
Dobra, nie somewhere, tylko... E, co to było? Najpierw było siódemka, z tego co kojarzę, moi drodzy. siedem cztery. siedem cztery. Mamy dobrą połowę. Mamy siedem cztery, także... No cóż, idziemy otworzyć drzwi od pokoju, do, którym, e, od, do którego się próbujemy dostać od jakiegoś czasu. Także idziemy do zegarków, idziemy do zegarków. La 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 la. La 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 la. Cześć. Kluczyk. A daleko tak mu-, musiałeś się naprawdę wytywać? To serio? Da się, dziękuję. O kurwa.
God. Uh, uh, my body. Uh, my hands. This is what the priest was talking about.
Ała, piszczy!
That thing is...
Ała!
The thing is feeding off of me.
No shit, Sherlock.
<laughs> What the fuck does this even mean?
TikTok.
The house is full of clocks.
Ty. Tyk.
Grandpa used to work in here.
Dziadzio? Uuu. dziewięć w... Słuchajcie, moi drodzy, ja sobie to zapiszę przy okazji. dziewięć w lewo. jeden. Czekajcie. E, skoro mamy kod, widzicie, tu mamy zamazane u góry, tak? E, u dołu. Ale w pewnym miejscu w domu, czyli dokładnie w łazience, była druga kombinacja. O, tu. Iść. E, jest to, o, jak możecie zauważyć, czyli mamy całą kombinację już. dziewięć w, w lewo, jedenaście w prawo i osiem w lewo, tak. Chodźmy otworzyć na razie ten safe, może coś tam będzie innego. A ja wezmę swoją broń. Tak, używam to jako broni. Gdyby ktoś pytał, to jest moja broń. Jest e, amunicja nielimitowana, damage niesamowity i to są zablokowane drzwi, także. Pyku, pyku, pyk. Dobry. To ciągle nas... Okej. Dobra, czyli mamy tak. Oj. Zamieniłem. Dobra. dziewięć w lewo, także... Lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. jedenaście w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i osiem w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy to. Przeczytaj. To jest. John, synu, jestem e, człowiekiem. Mhm. Okej. Okej. Do czego to jest nam? Uuu! Shit. A żebym się cyknął. Uuu, tego się nie spodziewałem. Żeby zamknąć się. Tego się nie spodziewałem, że ona tu tak wyskoczy mi tak o. Uuu, la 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 la.
E, piąta jedenaście? Aha, a ja sobie mogę tak wymieniać, tak? Eee, okej. What the fuck I should do now? Czyli moi drodzy, co kurde teraz powinienem zrobić? La la land, la la land. Em, a może podpowiedź to jest... Rozglądam tak w razie W, wiecie, o co chodzi. A co jeśli odpowiedź? Demet, okej. Co jeśli to jest odpowiedź, moi drodzy? Dziewiąta dwanaście sekundami? Mogę to wziąć? Nie. Eee, ja powinienem się teraz udać? Nie mam kurde bladego. Eee, nie. Tu są drzwi zamknięte. Okej, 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 cool. Pierwsza trzydzieści jeden. A tu? Też nie. Okej. Też nie. Hmm. Wiem, że są jeszcze dwa zegary w domu. Hmm. Ale... Hmm. Okej. Nie wiem, czy ten właśnie zegar nie jest dobrze. Skoro... A kolejny chyba dobrze. I że tako? A czy one są w takim razie dobrze, skoro nawet wysko- jeśli wyskoczyły te? To jest dobrze, czy to jest źle? O, to jest pytanie. E, by the way, tu jest ten, tu jest ten. Tam jakiś znajdzie.
Nie wiem, może jest dobrze? Zoba- może pójdźmy zobaczyć te jeszcze dwa obrazy, które tam są. Rozstawione po domu. Mam broń? Ją. Bitch, please, stop it! Ja pierdzielę, mi wyskoczy. Ah, shit. Fuck you, bitch. Madison. Masz coś jeszcze do powiedzenia? Ja się teraz boję iść tam, no. Ona mi może znowu wyskoczyć. To? Nie. Całe szczęście. Co nie zmienia faktu, że dostaliśmy jeden dodatkowy. A co jak potrząsnę? Coś się stanie? Pokazuje, nie pokazuje dobrą godzinę. I tą, którą my wstawiliśmy. Gdzie się z domu... To była ona, czy to nie była ona? Bo ja już nie wiem, czy to był Hans. No, no za, za nami chodzi teraz non stop. Ja pierdzielę. Uuu. Dobra, moi drodzy. Jako że Madison już nam wyskoczyła, mam nadzieję, że to się nie powtórzy, albo już będzie się powtarzać. To no, skakiwać teraz. Eee, zegarki, tak. Eee, była mowa o zegarkach. Eee, mamy. Też. Czy na strychu był, bo nie pamiętam. Tam mi Mike się z... La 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 la. La la. La la. La la la. La la la.
W ogóle nie wiem, czy to wszystko dobrze robię, ale okej. To będzie, to będzie. Mnie to nie obchodzi. No nie, nie obchodzi. Fajnie przesuwasz ten stolik. Chcemy sobie tu usunąć. Weźmy to. Nie wiem, co będzie, to będzie. Jolo, jak to się mówi. Będzie jolo, będzie jolo. La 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 la. Fuck you, bitch. Eee, nie wiem, gdzie ale tu poszło. Albo źle coś zrobiłem? Bo tu widzicie, moi drodzy, jest szósta z kawałkiem. Był... E, okej. Tu jest tak, tu jest, więc e, czekajcie, czekajcie. Um, jest tu. O! Ósma karte-, karteluszka. Nice. Mm, tu jest godzina. Czekajcie, czekajcie. Zamienię to. Wezmę to. To chyba to pójdzie tu. Tego co tak nie. Mamy to. E, jeszcze trzydzieści jeden. To jest tak mniej więcej na drugiej. E, tu też nie. Tu jest pierwsza trzydzieści jeden. Czyli zabieramy to. I to wtedy nie tu. No. Tutaj? To na pewno nie. Tutaj jest druga z kawałkiem. Tutaj to jest dobrze. Tutaj jest dobrze. Potrzebujemy jeszcze tutaj. I potrzebujemy dobrego i potrzebujemy tutaj. Do... Nie, tu jest już dobre. Także, także tu mamy dobre. Tu nie mamy dobrego, bo tu jest tak mniej więcej druga coś. Eee, potrzebujemy drugiej kawałkiem.
Eee, przycisk. Gdzieś tu na górze będzie. P, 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 P. Mhm. No, sądzę, że na górze to może być randomowo, jolo, tak powiem. Potrzebuję i tak czy siak dwóch. Sobie pod... E, snajper. Jeden i tutaj. To jest drugi. Dwie przypominajki, czego potrzebuję. Czy może teraz zdjęcia? Zdjęć w interakcję. Usuń. A nie. To usunąć. Usunąć. Jest siódemeczka. Pyk. To dziękuję. Aha, to jest zakrzywione. I dzięki. Mhm. O! Nasz kolega. Cegiełki zakrzywione. Jezu, ile? Pięć. Więcej nie mogę tego robić? Żebym ja się bał w ogóle? Jakbyś... Tyle czasu się... Madison Hale. Dobra, nie mogę skasować. I co? Dobra. Eee, chcemy szukać... Ja nie wiem, po, po, po co te dźwięki? Po co? Po co? Na co? Dlaczego? Także co? Eee. Trzeba iść. Mamy dwa zegarki jeszcze do zebrania. Idziemy najpierw do, do kuchni. Jeśli wyskoczy, to ja to ją patrzę tylko ziemię. La la la.
Jaki tu mamy? Tu mamy... Potrzebuję takiego? Nie, takiego nie potrzebuję. Tego nie potrzebuję. Dobra, idziemy dalej. Ja już nawet nie chcę na nie patrzeć, dlatego po prostu patrzę w podłogę. Tu... Ja też nie potrzebuję. Aaaa. No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ja wiem, gdzie są dwa pozostałe. Strych zga zgadując i tamte drzwi, tylko... Jakby to zrobić, żeby je zebrać? To to jest pytanie. Bo jedno mogę zebrać, ale co z drugim? Jak je zrobić? Na pewno to pójdę wymienić tam. Pójdę do kuchni. Nie wiem, moi drodzy, jolo, idziemy. Po prostu idziemy. A mini Mike tam dalej się dobija. Jak słychać. Ech. A może ona tam na mnie wyskoczy, będziemy tak. Stópki najwyżej je zobaczymy. Czego. La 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 la. Dobra, nie. Patrz w dół, patrz w dół. O, tak będzie lepiej. Git. La la la. To czy tu jest to, co ja potrzebuję? E, druga z kawałkiem. Czym jest? No to teoretycznie by było to, co ja potrzebuję, moi drodzy. Teoretycznie. Zamknij się, bo zaraz Madison przyjdzie. A ona chce ciało, także... Pyk! To nie wskoczyło. Dziwne. Dobra, także mamy jedno. W sumie teraz możemy odłożyć to miejsce, które potrzebujemy to i bierzemy drugie, no i tyle, i siemasz. Kolano siema, tak? To się mówi. E, dobra, tylko... Do którego to było? To było piąta jedenaście. Piąta jedenaście, jak wygląda piąta jedenaście? To tak. Zamknąć się na górze. Jest piąta jedenaście? Nie. Eee, no, mniej więcej.
Nie wydało dźwięku. To jest zaskakujące. Bo nie wiem, czy te dobre właśnie dźwięku nie powinny wydawać. A nie, dobrze jest, no. Teraz na strych, moi drodzy, idziemy. Na strychu powinien być ten ostatni. Znalazłem na ciebie sposób, ty szpulo. Mam nadzieję, że tu jest ten ostatni. Nie patrz w górę! Mówiłem, nie patrz w górę, że spojrzał, gamoniu. Tak, tu jest to, co potrzebuję. Wiedziałem. Fajowo. Teraz dół. I to było tu? To jest to? Tak, to jest to. Zrobiłem? A ciula. E? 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 Powaliło was? Powaliło was? A tu się daje ruszyć. No more. Jeden. Czyli za ostatnią cyfrą, moi drodzy, jest jedynka. Została nam w takim razie jeszcze ostatnia cyferka. Co my tu mamy? Tu mamy...
It seems like he never finished this one.
Nie został ukończony właśnie. Okej. Aha, dobra. Mogę tu ten ciężarek? Który chyba odłożyłem. Ale co, moi drodzy? Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, także serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, komentarza, co sądzicie na temat serii oraz subskrypcji, żeby być na bieżąco. Ja byłem Dark Devil Fenix i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!